Siemaneczko, dzisiaj was witam przy takiej paczuszce i z nożem. Zamówiliśmy sobie ostatnio z Romeo bluzy ze sklepu internetowego Farm Sklep. Dzisiaj przyszła. Otwieramy sobie. Zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. Oczywiście na bluzach macie napisy haftowane, czyli wieczne praktycznie. O kurde, jak zapakowane, panie, jak to święto. Zobacz ta, dwie paczuszki. Będziemy sobie jedną na bok. I tu będziemy sobie otwierać. Otwieram dwie naraz, bo nie wiem, która jest która. Ładnie zapakowane jak na święta. Elegancko. Zobaczcie, jak chcecie komuś zrobić prezent, to ładnie nawet wam zapakują. O, czapeczka. Na zimę akurat. Oporowo całodobowo. Zobaczcie, Romeo przyszedł nawet zobaczyć swoją paczkę.
Siemanko.
To jest twoja, to jest moja. Zobaczcie, ja mam czerwoną czapkę. A ty jaką masz? To jest smyczka.
Ja mam smyczkę.
Elegancko, zimno jest, teraz będzie nosić.
Ja ciebie przywiążę, żebyś nie uciekł.
Jo, tu smyczka, oporowo całodobowo. A co?
A to jest, żebyś jak ten, jak te, no, noszą.
O.
Jak to się nazywa?
Zobaczcie, ładnie wyszyte.
Ty.
Bajunia. Wieczne praktycznie, jakie ciepłe.
Panie. Panie drogi.
A ty jaką masz czapkę? Czarną.
No, na mój łysy łeb musi być czarna. I z trocinami.
Zobacz, kurde, jak na mnie.
Ty.
Łapie.
Jeszcze mi włosy urosną.
Elegancko, zobacz. Będzie pan zadowolony.
Panie drogi.
Przymierz bluzę, czy to będzie dobra ci.
No właśnie, na mój bęben.
Tu weź sobie trociny przerzuć.
Trociny w gratisie.
A patrz, te też są opaski na rękę.
No, nie widziałeś?
Nie.
No ja dostałem, ty nie.
Ty, ja nie.
Nie.
A może są tu?
Patrz. Widzisz? Chciałem sobie dzisiaj kurtkę kupić, już mam.
No, dokładnie. A ciepły.
Dobrze, że zamknięte mieli.
Kurde. Junia.
To dobre, jo.
Ty, jak na mnie.
Ty masz Romeo. Odwróć się.
Czekaj, kieszenie otworzę. Głębokie.
Zobacz.
Ty.
Co?
Tu jest jakiś... Aha.
Ty nie masz kieszeni, do czego ci w środku?
Tu jest kieszeń. Na sianko, tu sianko wkładasz. No, zobacz.
O, Julia. Luks robota.
Git majonez.
Podziękowaniem dla sklepu Farm Sklep. Dzięki bardzo.
Pozdrawiamy.
No i dobra, mordeczki, jesteśmy na dworzu. Powiem wam, że dosyć mocno napadało w dzisiejszą noc. 15 litrów. Codziennie praktycznie coś pada. Prawdziwa jesień jest. Znowu koleżanki pod łapę i idziemy. Dzisiaj będziemy troszkę sobie maszyny ustawiać. Już mamy tam tak większość poustawiane. O, przestawiamy sobie woreczki z owsem. Tutaj pod prasę. Prasa już też jest odhaczona na zimę, tutaj ładnie. Przestawiamy sobie tutaj jak najbliżej worki. I tutaj tak wzdłuż sobie też ustawimy kosiarkę na zimę. To będzie bajonia. Dawaj. Jeszcze. Jeszcze daj. Jeszcze. Nie? Dobra. Przestawiamy naszą kosiareczkę. Oczywiście musi być pod dachem na zimę. Zakonserwowana była. Jest umyta. Jest miejsce pod dachem, trzeba ustawić. O, dwa.
Chuja. No. Tam uważaj. Wszystko na żyletki, kurde. Jo, dawaj, przejdzie. Zawijaj trochę. Tu. No tu skręć trochę, bo tam zajebiesz zaraz. Dawaj, dawaj. Ty, trzeba będzie chyba jeden zdjąć i na jednym chyba przestawić. Będzie lepiej. Weź tak dojedź ile idzie i na jednym, nie?
Żeby to się przestawić.
No. Dobra. Teraz co, postaw i chyba się ustaw.
Jedną stronę i drugą, żeby palety poszły.
No.
Każdą pojedynczo. Tak,
No daj powoli na dół. Się chce obalać pipa.
No i przestawiamy sobie tutaj jeszcze takie dwa worki wapna nam zostały. W tym roku jeszcze będą wysiadane na lucernę. Przestawiamy je tam do przodu, żeby tam były z przodu. Żeby było dobre dojście do nich i tyle. Na środku tutaj musi być przejazd, w razie co do słomy. I elegancko. Fedra od Bizona tutaj w tym roku stoi. Kosiareczka odczepiona, widzieliście. Trochę było zabawy, ale warto było. Zawsze pod dachem stoi. Będzie pan zadowolony. Najlepszy traktor w gospodarstwie, najbardziej potrzebny, bo codziennie chodzi. Konewkę ropę rocznie pali. Kosiareczka ustawiona, a tu Romeo jeszcze ściąga nadstawki z przyczepy. Miała być przyczepa tylko do gnoju, a kurde jest do wszystkiego potrzebna. W żniwa to 10 przyczep jeszcze by było za mało.
Teraz to byś 20 potrzebował.
Teraz jo, no.
Trzeba kupić jeszcze ze dwie.
No. A to piasta ciapkiem to wypchniemy, czy co?
Tak.
O patrz, to zobaczcie.
Patrz, nie sieli, a urosło.
Jo. Wcale tego nie drap, to się najwyżej to.
Żniwa będą.
Jo, na wiosnę się odpali header i będą jakieś plony już. <laughs> O, słońce przebija. Tutaj nawóz produkowany jest masowo. Miejsca jest dość. Do wiosny powinno się zmieścić jakoś.
Gdzie ją zmieścić tę przyczepę, panie?
Kiedyś, zobaczcie, kurde, orali takimi pługami, nie? Albo dwuskibowymi.
Gdzie? No to już jest z niską wieżą, to już był hit, jak taki miałeś pół.
No. A z tą kręconą, nie? Z tymi korbami u góry. A tu zobaczcie, tu Romeo ma schron.
No.
Jak Putin się wpierdzieli do Polski, to tu Romeo będzie siedział z rodziną. Najważniejsze, żeby tam krata piwa stała. <laughs> Wtedy można siedzieć.
A to jest kremer.
Co to jest? O.
Tatowy.
Ciekawe, kto wie, kto to jest Kremer.
Tatowy kremer, aż ziemię w las jebaniutki.
On w tym roku nic nie robi, nie? Nie.
Nie.
A ten pług jeszcze w tym roku będzie używany.
No jak nie?
Fertkę będzie dwa.
Chłopie, tym pługiem na usługi Niemen jeździ. <laughs>
No, nawet go nie sprzedajemy, bo niech stoi, bo zawsze jakieś działki czy coś, nie? Niech stoi.
No jak?
Od nadmiaru głowa nie boli.
Marcie ogródek zaorać?
O, dokładnie. A to mam takiego specjalnego głębosza do tego.
Tą osłonę trzeba się tam zanieść.
No. No to jedź do stodoły, to zawieź.
Kurwa, cały zastęp kołów. W pakiecie do bizona.
Jo, wszystkie popękane. Jo, w pakiecie. O, tu jeszcze grabiarka stoi. W tym roku jest tak wszystko do tyłu. Ta pogoda tak wszystko rozpierdzieliła. Zobaczcie, duży makornik stoi na dworzu, mały stoi na dworzu.
Jeszcze klunkry trzeba pomyć jakiś dzień.
Ale bucek stoi pod dachem.
No. Tutaj trochę zaczęło kapać nam. Raz kapie, raz nie. Z pompy. Nie wiem, czy to będzie przeżyć zimą. Tutaj muszę przerobić coś sobie zimą, te lampy tutaj mnie wkurzają, bo są na błotnikach. Założę sobie takie uchwyty i dorobię tutaj obok kogutów będą założone, że będzie wyżej i będzie lepiej świecić, bo jak pracowałem w nocy, to praktycznie jak zapaliłem światła, to podbieracze nie widziałem, nie? No. Chcę ułożyć do garażu. O. I takim akcentem kończymy dzisiejszego vloga. Bierzemy koleżankę pod pachę znowu i lecimy do domu. Mam nadzieję, że vlog się spodobał. Trzymajcie się. No, do następnego razu. Narka, cześć!